Firma EcoReadyHouse w swojej ofercie miała domy, o których zawsze marzyliśmy z mężem. Domy proste w formie, o ciekawych projektach, domy wykonane z naturalnych materiałów, z materiałów wysokiej jakości, o przestrzeniach dopasowanych do naszych potrzeb i wreszcie bardzo rzetelnie wykonanych. Aranżując wnętrze tego domu, starałam się konsekwentnie e, trzymać idei spójności wyglądu zewnętrznego domu i jego wnętrza. Wizualizacje domów firmy EcoReadyHouse są ogromną kopalnią pomysłów i moim zdaniem idą w dobrą stronę stylistyki domów skandynawskich. Stonowana kolorystyka, naturalne materiały, proste formy to coś, co w tych domach zawsze będzie dobrze wyglądało i harmonizowało z ich konstrukcją. W trakcie współpracy z firmą zaskoczyło mnie to, jak profesjonalne jest podejście firmy do zarówno procesu budowania, jak i do klientów. Nie jest to na naszym rynku rzecz normalna. W trakcie współpracy z firmą zaskoczyło mnie przede wszystkim profesjonalne podejście do projektu, profesjonalne podejście do całego procesu budowlanego. Duża elastyczność firmy. Mogłam zrealizować swoje własne marzenia, mogłam zbudować dom taki, jaki chcę. Jednocześnie mieć gwarancję, że będzie to dom wykonany z najwyższej jakości materiałów, wykonany rzetelnie i że przez lata będę mogła się z niego cieszyć.